League of Legends to piękna gra. Niestety czasem zdarza się D K. To moment, w którym tracisz swoją dywizję przez to, że nie grałeś w lola. Ja w tym momencie spadłem z powrotem do platyny. Postanowiłem więc w wolnych chwilach po raz kolejny odbić diament. Na spokojnie, bez pośpiechu i bez nerwów. Tak też rozpoczyna się ta historia. Jest rok dwa tysiące dziewiętnasty. Dokładniej dziewiątego października. Postanawiam troszkę urozmaicić sobie swoją grę w League of Legends i biorę Rumbla na mida. Okazuje się, że mamy prawie samo A P. Wraz z drużyną pocieszamy się wzajemnie, że wystarczy zamówić kontener Void Staffów z Bułgarii i będzie dobrze. Naprzeciwko Yasuo. W sumie mnie to nie dziwi, bo dziewięćdziesiąt procent solo queue na midzie to Zed, Fizz, Katarina albo Yasuo. Yasuo jest najciekawszy z nich wszystkich. Yasuo utożsamiany jest z toksycznością, z nieporadnością życiową. Czasem mamy wrażenie, że gracze Yasuo wybierają samotnego samuraja po to, aby uciec od swoich wszystkich problemów w życiu. Chcą być wolni. Chcą wreszcie pooddychać pełnym cyckiem. Warto zaznaczyć, że jego pseudonim nie wskazywał na nic dobrego. Kiedy ujrzałem ten pseudonim, wszystko zaczęło się układać w jedną całość. Czułem, że to będzie mecz pełen wrażeń. Ku mojemu zaskoczeniu nie działo się nic dziwnego. Yasuo był jakiś taki nieswój, jakiś taki normalny. Nie potrafiłem zrozumieć, czemu tak jest. Czyżby wszystkie obliczenia naukowców się myliły? Czyżby trafił się wyjątek od reguły? To było fascynujące. Aż do trzynastej minuty, kiedy zacisnął mocno wargi resztkami zębów, stłumił powietrze i nie wytrzymał, pisząc Ahehehe. Potem szybko dorzucił. Pozwólcie, że będę wszystko tłumaczył od razu na polski. Rumble Turbo utknął. Wtedy jeszcze wierzyłem, że może to przypadek. Może on nie miał nic złego na myśli. Może po prostu postać się jakoś zablokowała. Może ten Yasuo nadal jest zdrowy. Może jest jeszcze szansa. Spróbowałem więc wywołać jakąś reakcję, żeby się przekonać. On zamilkł. A wraz z tym milknięciem pojawiła się we mnie większa dawka nadziei, że nawet jeśli jest chory na głowę, to może chociaż z tym walczy. W piętnastej minucie nastąpił kolejny atak zwieracza. Yasuo nie wytrzymał.
Jacy niepewni siebie kolesie, <laughs> Wtedy już wiedziałem. Wiedziałem, że jest chory. Że to kolejny biedny człowiek, który nieświadomie rozładowuje wszystkie swoje bóle ze świata realnego w internecie. Zrobiło mi się przykro, ale poczułem też, że chciałbym mu bardzo pomóc. Chciałbym dać mu nadzieję, bo przecież może to nie jego wina, że jest tak skrzywdzony. Może to wina wychowania, może jest szansa. Dodał też:
Założę się, że nie macie życia towarzyskiego. X D.
Tak. Ci ludzie siedzą przed komputerem i gorąco wierzą, że prowadzą takie życie, jakiego inni by im zazdrościli. Ale my wiemy, jak jest naprawdę. Potrzeba jakiegokolwiek ważenia życia swego względem życia losowych osób w internecie już na starcie sprawia, że nie chcemy mieć ich życia. Nie chcemy mieć takiej potrzeby. Nie chcemy czuć tego bolesnego płaczu, który oni mają w środku. Podjąłem kroki. Spytałem więc, czy wszystko z nim w porządku. Na co odpowiedział:
Braciszku, ty jesteś... Twoja najwyższa dywizja w życiu to platyna, nie pisz nic, X D.
Chciał zadać mi ból. To typowe dla osób chorych na tę chorobę. Myślę, że najwyższy czas, abyśmy ją jakoś określili. Nazwijmy tę chorobę syndrom brzdąca. Dlaczego to taki syndrom brzdąca? Bo te osoby muszą zwrócić na siebie uwagę. Potrzebują atencji, potrzebują, żeby ktoś je zauważył. Noszą w sobie dziecięcy ból i tak właśnie próbują go wyładować. Nagle wyciągnął kolejny kaliber. Argument:
Musisz wyjść na dwór.
Bolało. Pociekły mi wtedy łzy. Czułem, że uderzył w mój słaby punkt i pękam. Żartuję, współczułem brzdącowi. Zobaczmy, co pisał dalej i niech to będzie przestroga. Jeśli znacie kogoś, kto choruje na syndrom brzdąca w internecie, to pomóżcie mu. Może jest jeszcze szansa.
Przestań grać w ligę. Prawiczek, którego najwyższą dywizją jest platyna, lol. Najwyższa dywizja platyna sezon dziewiąty. Ja mam życie być może, w przeciwieństwie do ciebie. To takie oczywiste po twoim stylu gry, że nigdy nie miałeś dziewczyny, Rumble. Taki niepewny siebie.
W pewnym momencie napisałem, że jego życie musi być smutne, skoro ma w sobie tyle złości i musi ją wyrażać w grze komputerowej w stosunku do losowych osób w internecie. Odpowiedział wtedy:
Po prostu lubię jechać po osobach bez rąk, których najwyższą dywizją jest platyna.
Załatwił mnie. Zazdrościłem mu tej pewności siebie, o której mówił, i tego, że ma wszystkie dziewczyny. Chyba twierdzenie, że kobiety lubią łobuzów, to prawda. Odważny łobuz. Chciałem być jak on.
Ale przypomniałem sobie, że ma syndrom brzdąca i zszedłem na ziemię. Czułem, że to jest mocno zaraźliwe. Prawie zachorowałem. Kiedy zaczęliśmy wygrywać, ucichł. Nie wiedział już, co napisać. Domyślam się, że po prostu płakał, a łzy sprawiły, że nie miał już siły pisać. My pokonaliśmy brzdąca. Nie pozwól na to, abyś zachorował na tę chorobę. Dbaj o siebie, przyjacielu. I wpadaj na moje streamy na Facebooku. A jeśli Ci się podobało, to zostaw subskrypcję. I wszyscy razem zjednoczmy się, aby walczyć z chorobą brzdąca. Toksyczność jest zła. Toksyczność psuje nam rozrywkę. A my przecież gramy w grę, która ma nam sprawiać rozrywkę. Trzymajmy się tego. Powodzonka i wszystkiego dobrego.